Hej ludzie, Paziu tutaj. Dzisiaj będzie pozytywny odcinek, bo Nintendo podzieliło się paroma liczbami, do tego dużo pozytywnych rzeczy się dzieje wokół samego Nintendo. Zacznijmy od twardych liczb. Nintendo pochwaliło się, że Switch 2 znalazł do tej pory ponad 10 milionów nabywców, co jest świetnym wynikiem. Naprawdę, ja się nie spodziewałem. Tym bardziej, że co chwilę widzę jakieś przeceny, promocje. Na jakimś AliExpressie była za 1600 z kodem, więc ja myślałem, że ta sprzedaż nie jest aż tak dobra, ale wygląda na to, że Nintendo jest zadowolone. No każdy byłby zadowolony, jeżeli w niecałe pół roku od premiery ma 10 milionów użytkowników. Więc do końca tego roku może się okazać, że Switch 2 wyprzedzi Wii U, bo Wii U się sprzedało w 13 milionach egzemplarzy, więc jest duża szansa na to. I Nintendo jest też zaskoczone wynikiem, jaki osiąga Switch 2, bo podniosło swoje przewidywania co do sprzedaży Switcha 2 w roku finansowym, czyli do marca przyszłego roku, bo oni chcieli tam do 15 milionów egzemplarzy konsol sprzedać, a teraz oni planują, że sprzedadzą 19 milionów egzemplarzy Switcha 2. Wybitny wynik. Dalej. Oprogramowania sprzedali około 20 milionów sztuk, co jest też świetnym wynikiem, patrząc przez pryzmat tego, że dużo gier na Switcha 2 nie ma, bo to jest start konsoli, że dużo gier, ludzie po prostu kupują dużo gier z pierwszego Switcha i ogrywają je na Switchu 2, więc to jest naprawdę dobry wynik. I najpopularniejszą grą jest Mario Kart, który się sprzedał w ponad 9 milionach egzemplarzy. Mówię sprzedał w ponad 9 milionach egzemplarzy, no bo Nintendo jak to Nintendo po prostu wrzuca do sprzedaży gry, te gry, które były w bundlu z konsolą. No co jak co, ale ten bundle się bardziej opłaca niż kupno Mario Kart Worlda osobno, więc ludzie kupowali tego bundla. No pewnie byli ludzie, którzy kupowali pudełkowo Mario Kart Worlda, ale no była to mniejszość. Więc jak na razie najpopularniejszym tytułem na Switchu 2 jest Donkey Kong Bonanza, który się sprzedał w 3,5 miliona egzemplarzy. Prawie chyba tam 3,3, ale mniejsza z tym. Więc ogólnie jest dobrze. Ja sam się dobrze bawiłem przy Bonanzie. Uważam, że Nintendo potrzebuje więcej gier, które próbują coś zrobić ze swoimi starymi markami.
No i to był dopracowany tytuł. Ludzie mówią, że pewnie, że to są stare dane i pewnie Nintendo, pewnie zaraz Pokémony przeskoczą Bonanzę. No ja bym powiedział, że to będzie trochę takie mieszane, bo dużo ludzi po prostu kupi Pokémon ZA na Switcha 1 i po prostu, bo jak nie ma dużej różnicy poza klatkarzem, to fanatycy Pokémonów jakoś przeżyją. Więc ogólnie myślę, że większość tych 5 milionów, w jakich się sprzedało Pokémon ZA, to pochodzi właśnie z pierwszego Switcha. Ale to zobaczymy z czasem. Mamy też zupdate'owane wyniki sprzedażowe co do Switcha 1 i tutaj już mamy 154 miliony przecinek 1. Dlaczego ten przecinek 1 jest ważny? Bo Switch, pierwszy Switch, przeskakując ten 1 i na przykład zamiast tego 1 będzie 3, to wtedy będzie najpopularniejszym sprzętem Nintendo w historii. Bo na razie tam o parę setek tysięcy wyprzedza go jeszcze 3DS. I powiem Wam szczerze, tutaj już byłaby walka o pierwsze miejsce, gdyby nie to, że jakiś czas temu Sony znalazło magicznym trafem PS2, która miała ostatnią PS2, która miała napisane, że jest 1 600 000, że jest 1,6000. Czyli żeby jeszcze Switch 1 doścignął Playaka 2, musiałby się sprzedać w jakichś 5 milionach egzemplarzy. Czy jest to możliwe? No jest to możliwe, ale no bez jakiejś dużej obniżki, a przypominam, że Nintendo podwyższyło cenę Switcha 1, więc w Ameryce, więc wątpię, żeby to się udało. Może Nintendo po prostu w pewnym momencie powie, dobra, walić to, wrzucamy Switcha OLEDa za 900 zł i obniżamy wszystko. No dobra, może nie w złotówkach by mówili, ale wiecie, o co mi chodzi. I to jest jedyna ścieżka, żeby Nintendo było na pierwszym miejscu, bo raczej Switch 1 nie dostanie więcej tytułów w przyszłym roku takich dużych, takich naprawdę mocnych, żeby ludzie wrzucili się na Switcha 1, a nie na Switcha 2. Więc tutaj oprogramowanie będzie się dobrze sprzedawało, szczególnie przez tą aferę z Game Cardami, ale same konsole jeszcze mocniej wyhamują w przyszłym roku, tak mi się wydaje. Ale teraz przejdźmy do sądowych informacji, bo one też są pozytywne. Po pierwsze, Nintendo wygrało sprawę ze streamerem, który streamował pirackie oprogramowanie na Switchu 2. Na Switchu 1. No muszę powiedzieć, że gratuluję głupoty.
<sighs> No bo jeżeli streamujesz pirackie oprogramowanie, jeszcze mówi wprost, że a Nintendo cię nie ścignie, no to Nintendo cię ścignie. Nie ma tam jakichś milionowych odszkodowań, ale no po łapkach facet dostał. I słuchajcie, najbardziej pozytywne informacje wokół Nintendo. Sąd patentowy w Japonii oddalił patent Nintendo, jeżeli chodzi o łapanie stworków. Czyli ten najważniejszy patent został oddalony. Oczywiście Nintendo może wnosić apelację, może walczyć o to, ale sam fakt, że ktoś powiedział stop patentom Nintendo, jest czymś dużym. I dla mnie to jest dobra informacja nie tylko dla nas graczy, ale też dla Nintendo, bo jeżeli wszystkie te patenty zostaną obalone, to Nintendo będzie musiało razem z Pokémon Company Creatures usiąść i zastanowić się, co zrobić z tą serią i jak można ją rozwinąć, bo co jak co, ale Palworld sprzedawał się wybitnie. Ja wiem, Palworld nie był sprzedawany w pełnej cenie, ale wciąż osiągnął wybitny wynik. Więc rywalizacja na takim polu z mniejszą firmą zrobi Nintendo dobrze. No i do tego, jak japoński urząd patentowy obalił te patenty na razie, tak samo amerykański urząd patentowy, gdzie Nintendo też chciało patentować pewne rzeczy, to tam sam prezes urzędu zlecił jeszcze raz przejrzenie się patentowi. Więc ogólnie jest szansa, spora szansa, że Nintendo będzie musiało się ugiąć. Że Nintendo po prostu będzie musiało wziąć się za bary z przeciwnikiem na swoim własnym polu. I to jest, słuchajcie, pozytywna informacja. Bo nie ma nic lepszego niż rywalizacja. Nie ma nic lepszego niż musieć po prostu spojrzeć prawdzie w oczy i walczyć o to, o swoje miejsce na rynku. Czy Pokémony są zagrożone? Raczej nie. Raczej Palworld by musiał być nowym No Man's Skyem. To znaczy oni są na mniejszą skalę, ale by musieli naprawdę być super zarządzani, mieć odpowiednich ludzi na odpowiednim miejscu, żeby tą markę powoli budować i wzmacniać. Bo zobaczcie, jak to było z Yokai Watchem. Yokai Watch od Level 5, jak dobrze pamiętam, był bardzo popularny. W pewnym momencie Wydawało się, że będzie się łapał na poziom popularności z Pokemonami w Japonii, bo tam były programy poranne z postaciami z Yokai Watcha, anime leciało, więc ogólnie był potencjał i nagle to wszystko się zapadło. I tak naprawdę teraz to ani gry nie, ostatnie gry nie zostały zlokalizowane na zachodzie, no i tak wszystko siadło, nie? Więc ogólnie to, jeżeli chodzi o trenowanie stworków, jest to naprawdę trudny i niewdzięczny gatunek gier do tworzenia. Ale zobaczymy. Może chłopakom z Palworldu się uda. No i tyle. Zobaczcie, ile pozytywnych informacji. Nie tylko dla samego Nintendo, ale też i dla graczy. A co wy o tym sądzicie? Czy wy też się zastanawiacie, dlaczego Switch 2 tak dobrze się sprzedaje? Piszcie w komentarzach i mam nadzieję, że będziecie mieli świetny i pozytywny weekend. Trzymajcie się, królowie. Dobrego. Pa, pa.